Dołączyłem na Delta SMP. Jest to serwer dla minecraftowych twórców ze sporą liczbą modów, a więc zapewniam, że będzie się działo. Niestety spóźniłem się na start i gdy wszyscy zaczęli o 18, ja wbiłem dopiero teraz, więc mieli nade mną sporą przewagę, dlatego od razu rozpocząłem zbieranie itemów. Szybkie drewno i kamień, a ciekawie zrobiło się dopiero wtedy, kiedy napotkałem na gracza. Udało mi się go pokonać. W ten sposób zdobyłem swoje pierwsze zabójstwo na serwerze. Następnie oddaliłem się na dalekie kordy,
Okręt nasz wpłynął w mgłę i fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się.
gdzie zrobiłem pierwszą bazę i zszedłem do kopalni po surowce. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego wam o tym opowiadam, zamiast po prostu to pokazać. Otóż zapomniałem włączyć nagrywania. Dobra widzowie, jestem tutaj i dopiero teraz włączyłem nagrywanie, przedtem miałem, więc tak. Tutaj mam enchantowane buty 3-3, które zgarnąłem z takich dzbanków. Były takie dzbanki, ja je niszczyłem i stamtąd jakieś słabe itemy dropiły przeważnie, ale raz dostałem takie butki. Tak mam secik, mam diamenty, mam dwa gapy i mam miecz z lootingiem, więc całkiem spoko, ale niestety żarcia mam mało, jak widzicie, więc muszę koniecznie na powierzchnię wracać. O, tam zobaczcie, tutaj jest taki dzbanek, o których ja już mówiłem. Z nich, o, gunpowder mi teraz wydropił akurat. Pamiętacie, jak mówiłem o tym, że będę musiał wracać, ponieważ zabraknie mi jedzenia? Myliłem się wtedy, ponieważ w jaskiniach było sporo glowberriesów dodanych w aktualizacji Caves and Cliffs, dzięki którym mogłem zregenerować swój głód i jeszcze długo nie wychodzić na powierzchnię.
O, diamenty!
Po ciężkiej i męczącej podróży, podczas której musiałem wielokrotnie przekopywać sobie drogę, udało mi się dotrzeć do bazy i zrobić z niego bibliotekarza.
A raczej diament zapewne. Właśnie. A nie, ja tutaj mam drugi full kill off, to na spokojnie. Jeden, wiadomo, że jeden, dobra.
Potem zszedłem na minus 59 kratkę, aby wykopać diamenty i nie mogłem narzekać na ich brak.
O, dobra, jestem na powierzchni, tuż koło... O, i moja trzcina urosła, nareszcie. Jejku, jak to dobrze, że Mojang dodał takie głośne dźwięki do creeperów.
Następnie z pozyskanych diamentów wytworzyłem kilka fragmentów zbroi. Potem zacząłem zbierać jabłka, dzięki czemu wytworzyłem dwa gapy.
Dobra, widzowie, miałem trochę problemów technicznych, ale jak widzicie, już wszystko działa. Jestem na delcie z powrotem.
Kolejnego dnia znowu musiałem zejść do kopalni, aby zebrać brakujące diamenty na resztę seta.
Co to za jakieś kurde nowe moby?
Natknąłem się na szkieleta nieznanego. Jego strzały podpalają oraz oślepiają, więc jest to naprawdę potężny przeciwnik.
Ile to ma HP? Nareszcie padł.
Jednak oprócz tego incydentu dość szybko udało mi się uzbierać potrzebną liczbę diamentów. Udało mi się również pokonać Endermana, z którego pozyskałem perłę. Potem postanowiłem zostawić gifta dla graczy Delty, aby mieć na początku ze wszystkimi dobre stosunki.
Dobra, widzowie, a raczej gracze Delty, jak widzicie, jest tutaj taka skrzyneczka i w niej zostawiłem dla was takiego gifcika. Może nie jest on za duży, ale zawsze coś. Nie mogłem się też jakoś specjalnie wykosztować, bo też jest start. Jeszcze ja też nie mam najlepszych itemów. Tutaj macie kordy tej skrzynki i kto pierwszy, ten lepszy. Ja teraz się stąd ulatniam i mam nadzieję, że będziecie po prostu bardzo wdzięczni za tego gifcika ode mnie.
Następnie wytworzyłem resztę diamentowej zbroi, a Worex poprosił mnie o reakcję na jego budowlę.
Dobra, jest tutaj już Stefan, widzowie. Zobaczymy, tylko on stoi do mnie tyłem teraz. Kurde, tam się coś diamentowi klepią. Dobra. Ale mam nadzieję, że mnie nie zauważył. Tu jest Stefan i zobaczcie, uśmieszek nawet ma. No, Worex, szacun, że ci się chciało... Szacun, Worex, że ci się chciało budować coś takiego. Ja nie lubię budować, nie potrafię też. Chociaż myślałem, że to będzie z betonu jakoś kolorowe, ale i tak nawet taki ludek z kobla <laughs> dla mnie byłby nie lada wyzwaniem. Zebranie materiałów, to wszystko za bardzo by mnie nudziło, więc Worex, naprawdę pięknego Stefana zbudowałeś, on tutaj na pewno urozmaici, upiększy spawna.
Następnego dnia zależało mi na zdobyciu enchantu na 30 level, by nareszcie mieć dobre wyposażenie. W tym celu udałem się do wioski na spawnie, aby sprawdzić, czy coś jeszcze w niej zostało.
Słuchajcie, jestem sam na serwerze. To bardzo mi sprzyja, gdyż tutaj jest wioska, ale tutaj też jest czyjaś baza i ja po prostu się bałem, że jak przyjdę, to od razu zostanę zabity, bo nie oszukujmy się, ale nie jestem najlepszym graczem Minecrafta.
Pierwsze domki były totalnie puste, ale to, co spostrzegłem później, totalnie mnie zszokowało.
Słyszałem villagera, bookshelfy, wszystko! Ktoś tego nie obszukał, dobra. Mam do enchantu.
Z wioski nie tylko zabrałem aż 57 biblioteczek, a do enchantu potrzebne jest tylko 47, ale także porwałem z niej villagera z zamysłem zrobienia z niego bibliotekarza.
O, no i wsiadł. Jaki grzeczny, kurczę. A zawsze się z villagerami tak męczę. O nie! Zombiego słyszę. Oby mi nie zakaził mojego villagerka.
Po ciężkiej i męczącej podróży, podczas której musiałem wielokrotnie przekopywać sobie drogę, udało mi się dotrzeć do bazy i zrobić z niego bibliotekarza.
Tutaj od niego mam pierwszego emeralda.
I w tym momencie popełniłem jeden z największych błędów w tym odcinku, ponieważ zapomniałem, że kupując coś od niego zablokowałem trady, przez co już nie będę mógł zmienić jego ofert. Więc poleciałem po kolejnego villagera, bo i tak potrzebowałem ich więcej, aby móc ich rozmnożyć. I tym razem zagryzł mi go zombiak.
Dobra. Ja nie wierzę, nie. Zginął mój ten.
No to nie zgadniecie, co zrobiłem. Poleciałem po jeszcze jednego villagera i nareszcie udało mi się go bezproblemowo doprowadzić na miejsce, gdzie przyszedłem do rozmnażania.
No i super. Mi wystarczy na dwa chlebki, żeby tutaj tych villagerków rozmnożyć. Ja, słuchajcie, villagerów nigdy w życiu nie rozmnażałem, ale czytałem wiele poradników do MC. Mniej więcej wiem, jak to się robi. Poradniki są pisane przez Mojanga, dlatego teraz będziemy robili, słuchajcie, rozmnażanie. Pobudka, wstawać! Nie ma leniuchowania. Będziemy robili rozmnażanie według Mojang. Dobra, patrz, lec. Poczekaj na to. Poczekaj, patrzcie, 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 patrz. Tutaj jest więź, tutaj jest więź nawiązywana.
Więź jednak nie została nawiązana, dlatego postanowiłem zrobić to w najprostszy sposób. Jak rozmnażać villagerów w Minecraft?
Przykładową wioskę. Jak widać, udało mi się tutaj, gdzieś on tu się schował, udało mi się rozmnożyć w dzieciakach parę kryteriów, żeby oni mogli się rozmnażać.
A few moments later.
Dobra, to słuchajcie, znalazłem na internecie, że tak, że potrzebne jest, musi być 3 razy więcej drzwi niż jest villagerów, czy coś takiego. I musi być jedno łóżko dla każdego członka rodziny, czyli dla villagerów plus dla tego. Musi być po jednym łóżku dla każdego villagera, plus oczywiście dla dziecka, więc jak chcę wiele dzieci, to muszę więcej im zrobić tych łóżek.
Aż w końcu.
Dobra, udało się. Z racji tego, że miałem całkiem sporo expa, postanowiłem zenchantować swoją zbroję na 30 level. Następnie, kiedy dzieciak dorósł, zrobiłem z niego bibliotekarza i chciałem, aby sprzedawał mending. I aż w końcu, po pół godzinie, udało się. Przeżycie. Mending, dobra. I to jak tani.